Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie szkicowanie wykresu funkcji kwadratowej i odczytywanie własności. I mamy zadanie pierwsze. Dana jest funkcja f od x równa się 1 druga x kwadrat plus 2x minus 5 drugich. I tutaj mamy oblicz. I będziemy chcieli policzyć miejsca zerowe. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od podkreślenia miejsca, w którym jest a, tutaj jest b, a tutaj jest c. Oczywiście razem z tym minusem. Czyli mamy a, mamy b i mamy c. I teraz zaczynamy od policzenia sobie delty. Wzór na deltę to jest b kwadrat minus 4ac. Czyli delta u nas będzie wynosiła 2 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 druga razy minus 5 drugich. No to zobaczmy, ile to będzie wynosiło. 2 do kwadratu to jest 4. Minus i minus daje plus, czyli mamy 4 razy 1 razy 5 to 20. U dołu mamy 4, 20 na 4 to będzie 5. Czyli mamy 4 plus 5. Czyli delta wynosi 9. I teraz liczymy pierwiastek z delty, czyli 3. Teraz widzimy, że delta jest większa od zera, czyli będziemy mieli dwa rozwiązania. Te wszystkie wzory są oczywiście w tablicach maturalnych, czyli x1 równa się minus b minus pierwiastek z delty na 2a, to będzie pierwszy wzór, a drugi wzór to będzie minus b plus pierwiastek z delty na 2a, czyli tutaj będziemy mieli coś takiego, minus b, czyli minus dwójka, to jest tutaj pierwsza zależność, o, czyli minus dwójka, minus trójka, a tutaj mamy 2 razy 1 druga, czyli będziemy mieli minus 2 minus 3 to będzie minus 5 przez 1, czyli minus 5. No i teraz tutaj mamy minus 2 dodać 3, 2 razy 1 druga, czyli będziemy mieli 1 na 1, czyli 1. Teraz liczymy sobie p. P możemy sobie policzyć wzoru minus b przez 2a. I wstawiamy do wzoru, czyli mamy minus 2, a tutaj mamy 2 razy 1 druga, czyli będziemy mieli minus 2 dzielone przez 1, czyli minus 2. No i teraz liczymy sobie Q. Q to będzie, moi drodzy, minus delta przez 4a, czyli to będzie, zobaczmy, ile to będzie, minus delta to będzie minus 9, a tutaj będziemy mieli 4 razy 1 druga.
Czyli będziemy mieli minus 9 na 2, to będzie, moi drodzy, minus 9 drugich, czyli to będzie minus 4 i 1 druga. Czyli współrzędne wierzchołka mamy podane tutaj minus 2 i minus 4 i 1 druga. No to teraz punkt przecięcia z osią OY, tak naprawdę za x trzeba wstawić 0. Czyli zobaczmy, co się stanie. F od 0 to się równa i mamy 1 druga razy 0 do kwadratu plus 2 razy 0 minus 5 drugich. I teraz, moi drodzy, z tego mamy 0, z tego mamy 0, a minus 5 drugich to jest to samo co minus 2 i 1 druga. Czyli szukany punkt będzie miał współrzędną 0, a tutaj będziemy mieli minus 2 i 1 druga. No i teraz następnie naszkicuj i omów jej własności. Czyli mamy taką funkcję i chcemy ją właśnie tutaj narysować. No to zaczynamy od zaznaczenia miejsc zerowych, czyli zobaczcie, miejscem zerowym będzie minus piątka i jedynka, czyli liczymy sobie raz, 2, 3, 4, 5, czyli minus piątka i jedynka, czyli w tym miejscu. Dalej, naszym wierzchołkiem będzie minus 2 i 4 i 1 druga, czyli tutaj, i teraz 4,5 do dołu. Czyli będziemy mieli minus, tutaj jest minus 4, tutaj jest minus 5, czyli to będzie gdzieś tutaj, w połowie. Tutaj oczywiście skala będzie 1, tu możemy wpisać minus piątkę. No i teraz dla zera mamy minus 2 i 1 druga, czyli tutaj będziemy mieli taki punkt. I teraz tak, funkcja kwadratowa jest funkcją symetryczną. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli wiemy, że dla zera jest minus 2 i 1 druga, a 0 jest w odległości dwóch kratek od wierzchołka, to dwie kratki tutaj, taka sama będzie wartość. Czyli zobaczcie, tu jest różnica dwóch kratek między tymi na x-ach i tak samo tutaj. No i teraz łączymy sobie to z sobą. Oczywiście ktoś powie, co zrobić, żeby rysunek był bardziej dokładny. Możemy jeszcze policzyć, co by było, gdyby było f od minus 1. Wtedy rysunek byłby dokładniejszy. Tak samo gdybyśmy tutaj policzyli, co by było dla f od minus trójki, wtedy rysunek będzie jeszcze bardziej dokładniejszy. Możemy zobaczyć, co by było dla minus jedynki. Mamy tak, 1 druga razy minus 1 do kwadratu, czyli to będzie 1 druga. Jak tutaj wstawimy sobie minus 1, to mamy 1 druga minus 2 i minus 5 drugich. Możemy sobie policzyć u góry. Zobaczmy, co by było gdyby. Czyli mamy 1 druga razy minus 1 do kwadratu i mamy plus 2 razy minus 1 druga, minus 1 i minus 5 drugich. Czyli mamy 1 druga Minus 2, a tutaj mamy minus 2 i 1 druga. No i próbujemy to policzyć. 1 druga minus 2 i 1 druga to jest minus 2 i minus 2 to minus 4. Czyli dla minus jedynki mamy minus czwórkę i funkcja jest symetryczna, czyli tutaj też będzie ten punkt. To jest oczywiście po to, żeby już ten rysunek był super dokładny. O, i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tutaj już dalej nie liczymy tych punktów, tak sobie jakoś to będzie szło. I teraz podajemy sobie, moi drodzy, własności. Zaczynamy od dziedziny. Dziedziny to są x, czyli x to są x należące do rzeczywistych. Teraz patrzymy kolejne, zbiór wartości to są y i zaczynamy od wierzchołka, czyli tutaj mamy od minus 4 i 1 druga, czyli y należy od minus 4 i 1 druga do plus nieskończoności. Teraz patrzymy, kiedy funkcja jest większa od zera. Ona jest większa tutaj i tutaj. Możemy sobie mazać po tym wykresie, tu możemy napisać plusiki, tutaj możemy minusiki. Czyli zobaczcie, większa będzie wtedy, gdy x będzie należał od minus nieskończoności do minus piątki, o, lub od jedynki do plus nieskończoności. Większa bądź równa będzie, jeżeli tutaj będzie domknięcie. Czyli mamy x należy od minus nieskończoności do piątki, do minus piątki lub od jedynki do plus nieskończoności. Kiedy będzie mniejsza od zera? No tutaj, między minus piątką a jedynką, x należy od minus piątki do jedynki, a tutaj będzie podomykane x należy od minus piątki do jedynki. Teraz patrzymy, kiedy funkcja kiedy będzie rosła. Widzimy, że rośnie od wierzchołka aż do plus nieskończoności. Czyli tu możemy wpisać, że rośnie od minus dwójki, może być otwarte, może być domknięte do plus nieskończoności, a maleje odtąd, od minus nieskończoności do minus dwójki. Od minus nieskończoności do minus dwójki. Teraz przechodzimy tutaj. Równanie osi symetrii. Równanie osi symetrii możemy zaznaczyć na zielono. Jest to ta prosta. Jest to ta prosta, która przechodzi nam przez wierzchołek. To jest równanie osi symetrii i to jest x równa się minus 2. Tutaj mogę wpisać na zielono, czyli to się pokrywa z naszym p. X równa się minus 2. Teraz punkty przecięcia z prostymi y równa się minus 5 i y równa się 4. Y równający się minus 5 jest w tym miejscu, czyli gdybyśmy poprowadzili tą prostą, to mamy tutaj te punkty przecięcia i punktów przecięcia z taką prostą jest 0. Czyli tutaj można napisać 0, a prosta y równa się 4 jest raz, 2, 3, 4 gdzieś w tym miejscu. I teraz widzimy, że jeżeli pociągniemy tą parabolę do góry, gdybyśmy ją sobie przedłużali, to będziemy mieli dwa punkty przecięcia. Gdzieś to tam się w nieskończoności przetnie po prostu.
Tak to będzie tutaj wyglądało. No to zobaczmy, jaką mamy postać iloczynową. Postać iloczynowa wygląda następująco. F od x to się równa. No i teraz spróbujmy to zapisać, czyli patrzymy, ile wynosi a. Nasze a wynosi 1 druga, a nasze miejsca zerowe to jest minus 5 i 1. Czyli tutaj będziemy mieli x minus minus 5, bo jeżeli znamy już na pamięć, to wiemy, że zgodnie z wzorem jest x minus x1, a tutaj mamy x minus 1. No i postać kanoniczna, czyli f od x to się równa. No i patrzymy, postać kanoniczna, czyli nasz wierzchołek wynosi minus 2 i minus 4 i 1 druga, czyli będzie 1 druga. X minus, czyli plus 2 do kwadratu i minus 4 i 1 druga. Jeżeli ktoś z Was zapomniał wzorów na postać iloczynową i postać kanoniczną, to możemy je szybko przypomnieć. Czyli postać iloczynowa liczyła się z takiego wzoru. To była taka postać. O. I x1, x2 to były miejsca zerowe, jeżeli tutaj były 2. No a postać kanoniczna no, była taka: a x minus p do kwadratu plus q. No i zostały nam jeszcze y minimalny, y maksymalny. Zobaczcie, y minimalny będzie ten, który jest w wierzchołku, czyli minus 4 i 1 druga. A y maksymalny, nie ma y maksymalnego, bo nieskończoność jako taką nie jest liczbą, dlatego tutaj piszemy brak. W tym przypadku brak. No i teraz chciałbym, żebyście spróbowali zrobić sobie, jeżeli chodzi o poziom podstawowy, to zadanie 2.54 i zacząć od przykładu D, później spróbować B i C i F dla chętnych, a poziom rozszerzony 2.57 D, B, C i F jest dla chętnych. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę i życzę wszystkiego dobrego.